Nie kłam.
Ja o tym nie wiem nic.
Kłamuelu.
Kłamułem. Dobra.
I mnie to rozbawiło. Ściemuel. Omówiliśmy już towarzyskiego sangwinika, czyli żółtego, styl interakcji zaczynający. Odsyłamy do sezonu o stylach interakcji. Omówiliśmy też kolor zielony, czyli spokojny flegmatyk, którego połączyliśmy ze stylem interakcji tło według MBTI. I dzisiaj chcemy porozmawiać na temat niebieskiego, czyli perfekcyjnego melancholika.
Perfekcyjnego melancholika. Tak.
Dokładnie. I Nikodemie, powiedz nam, z którym stylem interakcji łączymy perfekcyjnego melancholika?
Łączymy go ze stylem interakcji w tej typologii MBTI, którą się zajmuję na naszym kanale, z finalizującym.
Czyli?
Czyli są to typy 4. Mamy tutaj INFJ, rzecznik, INTJ, strateg albo architekt. Mamy też ISTP, czyli wirtuoza, i ISTJ, logistyka. Także te cztery typy osobowości łączymy z tym perfekcyjnym melancholikiem. Oczywiście są pewne różnice i o nich sobie dzisiaj powiemy też za chwilę.
Tak, dokładnie. To jeszcze może powiedzmy, bo mówiliśmy to w filmie wprowadzającym, my łączymy te style interakcji z tym temperamentem, tylko to nie jest tak ścisłe 1 do 1, ale jeśli by wziąć pod uwagę faktycznie te temperamenty Hipokratesa, które są bardzo popularnym systemem i powszechnie używanym, więc ciężko to zignorować, to z naszej strony największe podobieństwo widzimy w kontekście tych stylów interakcji opracowanych tam przez Lindę Berens i Davida Kierseya też pośrednio. I w ten sposób mówimy, odwołujemy się też do książek Florence Littauer, która rozpowszechniła w dzisiejszym naszym nowoczesnym świecie współczesnym, rozpowszechniła teorię, właśnie ten system tych kolorów osobowości, który jest bardzo łatwym, też mówiliśmy, systemem takim pierwszym krokiem do typologii, bo jest dość prosty w obsłudze, niestety za to jest trochę mniej dokładny, powiedzmy.
Właśnie ten system.
No ale my próbujemy go jeszcze troszkę bardziej uściślić, więc porównujemy go konkretnie do tych stylów interakcji MBTI. Odsyłamy do naszych wcześniejszych filmów na temat właśnie tej typologii temperamentów Hipokratesa oraz do sezonu na temat stylów interakcji. Do meritum.
Do meritum.
Perfekcyjny melancholik, inaczej znany jako niebieski.
Tak. I to jest ten temperament, który bardzo dokładnie podchodzi do rozwiązywania problemu w kontekście takiego rozłożenia na czynniki pierwsze, przemyślenia jakby co jest co jest problemem i lubi takie listy, lubi wypisywać sobie na tych listach, co trzeba zrobić, żeby po prostu ten problem rozwiązać.
I taka kontrola chaosu i
Taki sposób właśnie ustrukturyzowany.
struktura. O, tego słowa szukam.
Tak, niektórzy nazywają to takim sposobem jakby interakcji takim tabelkowym, że jest to taki tabelkowy człowiek, taki excelowy.
Mhm. O kurczę. No ale faktycznie, no. Mhm. Excelowy człowiek.
Chociaż akurat jeśli chodzi o Florence Littauer, to ona trochę postrzega go inaczej, bo mówi, że bardziej nie taki powiedzmy zimny i tabelkowy, tylko widzi w nim też jakąś tam wrażliwość, artystyczną naturę,
Mhm. Mhm. Jak najbardziej. Mhm.
gdzie faktycznie są takie typy osobowości, które częściej faktycznie korelują
Mhm.
z tą cechą, którą zawieramy tutaj akurat u melancholika.
Perfekcyjny melancholik, niebieski, to jest człowiek, typ nakierowany na dokończanie sprawy. On potrzebuje dokończyć sprawę.
Mhm.
On dąży, tak, dąży do tego celu, dąży do finalizacji, do zakończenia czegoś.
Lubi, tak.
No niekoniecznie czegoś swojego, on lubi też dokończać cudze sprawy.
Mhm. Jak najbardziej. Lubi porządkować, organizować. Szanuje swoją przestrzeń bardzo mocno w momencie, kiedy właśnie jest w tym swoim procesie i czasem może być w tym taki troszkę narzucający, bo chciałby troszkę ten system swój na inne osoby.
Mhm. Mhm. Bo jest najlepszy. Jak jest dobry i działa, no to trzeba się podzielić z nim.
<laughs> Tak, w tym dokończaniu spraw, więc chce, żeby też inni w taki sposób podobny dokończali sprawy jak on.
No, no. Tak. Czy wykonywali po prostu jak on. To też mówiliśmy, dlaczego Florence Littauer się wkręciła w tę typologię, bo jej mąż, Fred, jest właśnie perfekcyjnym melancholikiem i mówiliśmy o tym przykładzie, że ona siedziała gdzieś tam na werandzie, lato było i jadła winogrona.
Mhm.
I ona po prostu miała winogrona, jadła te winogrona i mąż Fred tak stał, stał, obserwował i nagle jej wytłumaczył, że ona zjada winogrona w niewłaściwy sposób. I przystąpił do wytłumaczenia jej, w jaki właściwy sposób powinno się jadać winogrona. Ona nie jest perfekcyjnym melancholikiem, więc dla niej to było dziwne, że jej mąż Fred ma nawet procedurę na jedzenie winogron.
Mhm.
No, tak to działa.
I to jest też trochę dosyć charakterystyczne dla tych melancholików, że też lubią opisać na przykład, jak coś zrobić, że lubią ten techniczny sposób opisywać, ok, jak wykonać to zadanie, jak w jego właściwy sposób gdzieś tam przedstawić.
Mhm.
To jest taka osoba, która jak mamy jakieś tam warsztaty, załóżmy, nie wiem, z Z obsługi jakiegoś urządzenia.
Okej. Mhm.
To jest ta osoba, która taki uporządkowany sposób według pewnej struktury opowiada o tym.
I to z chęcią, z chęcią. To będzie ta osoba, która będzie chciała to robić.
Tak. I lubi powiedzieć o tych wszystkich szczegółach, które się wiążą z użytkowaniem tego sprzętu, czy z tej sprawy i tej rzeczy.
Tak, tak. Mhm. No tak, no. Faktycznie.
Więc taki jest ten perfekcyjny melancholik.
To nawet nie jest stereotyp, ale reakcja ludzi, innych ludzi na tego melancholika, to jest jak rozpoznać melancholika. Wchodzisz do pokoju i jest ten człowiek taki groźny, on się wydaje trochę taki tajemniczy, no przede wszystkim taki groźny, tak wzbudza może taki respekt w innych, taki poważny, to jest dobre słowo, no.
Mhm. Tak, i też poważny też.
I ludzie często mówią, że na przykład ten, nie chcę tego bojaźnią nazwać, czy strachem, tylko może po prostu ostrożnie podchodzą do tych perfekcyjnych melancholików, ponieważ nie wiedzą, jak zareagują. Na przykład mam takie wrażenie, że nigdy nie wiadomo, czego się spodziewać. A <laughs> tak naprawdę u perfekcyjnego melancholika to jest naprawdę najłatwiej przewidzieć, jak zareaguje. Jest po prostu prosta zasada. Jak wchodzi ten melancholik z uśmiechem na twarzy, to to jest ten czas, żeby zagadać do niego. A jak wchodzi i widać tą taką chmurę burzową i jest zasępiony, to po prostu nie podchodź. I to jest naprawdę tak, tak łatwe.
Mhm. No i też czasem ci, którzy mają do nich pretensje, że się czepiają, ale oni tak naprawdę to nie chodzi bardzo często o jakieś relacje, na przykład taki sangwinik, wyobrażam sobie, że mógłby się czuć atakowany, że on się czepia.
Aha, tak, że osobiście jakoś to odbierać.
Tak, osobiście tak.
Mhm.
Natomiast melancholik robi to, nie robi tego osobiście, tylko zwraca uwagę na pewną, że ktoś robi coś we niewłaściwy sposób i powinien robić to w sposób inny.
Mhm. No, nauczyć po prostu, pokazać lepszą drogę na przykład.
Tak. I nie zawsze może być aż tak zręczny w tych relacjach międzyludzkich, natomiast nie o to mu chodzi.
No, no.
W tym momencie najważniejsza dla niego jest ta efektywność przekazu.
Mhm. No właśnie i między innymi przez takie rzeczy perfekcyjny melancholik ma taką opinię, że ciężko jest nawiązać z nim relację, że jest mało przystępny i to jest takie trochę krzywdzące, bo ten perfekcyjny melancholik właśnie to jest człowiek, który szuka takich głębszych relacji.
Mhm.
On szuka
Mhm. Poważnych rozmów też, tak.
poważnych rozmów, właśnie takiej bliskości z kimś innym i nie zniechęcajcie się takim jego może odstraszającym, nie wiem jak to nazwać, wizerunkiem.
Mhm. <laughs>
Oni to są ludzie bardzo przystępni. Wystarczy podejść, pamiętać też o tym, że oni raczej oczekują, że ktoś inny zainicjuje ten kontakt, ale bardzo chętnie przystąpią do rozwoju relacji.
Mhm.